No, witam, witam, witam wszystkich. No, witam was w kolejnym odcinku Blockman Go. Dzisiaj pogramy se w coś. No tak, pogramy se w coś, ale musicie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Już teraz musicie to zostawić, bo to jest konieczne, żebyście zostawili subskrypcję z dzwoneczkiem. No, a teraz będziemy nagrywać Egg Wars. Kurde, jak dawno nie grałem w Egg Warsy. Ale długo wchodzi. Kurczę. Krótką dyskusję miałem. Ale o czym to ja wam nie powiem. Niestety. Albo stety. Stety, niestety, stety. Kurczę. Szkoda, że mamy tak mało subskrypcji, bo by były live'y, na czym mi najbardziej zależy. Po trzech nas jest? O, nie, znaczy je. To jestem żółtym? Nie. To raczej trzeba było odblokować. To kurde. Dobra. Oj, widać, że wszędzie jest 4, 4. O, dobra. Pierwsze dwa. 4. 6. Tak uzbieramy z, nie wiem, z parę. No, jeszcze dwa. Dobra. Żeby mieć też co jeść, bo to też jest bardzo ważne. Dobra. To już kupiłem. To już kupiłem. Kurde, 10 bloków? No rzeczywiście 10 bloków tylko mogę mieć, kurczę, słabo. Nie wiem, czy nagrywałem z tej serii właśnie, czy nie. Czy tylko sobie grałem. Ale to napiszcie w komentarzu, czy nagrywałem, czy grałem.
Nie, nie, nie. Nikt mi tego nie zbierze. Moje! Jej! Kurde, niech odblokują nam tu diamenty. Nie wiem, po co oni chcą się przedostawać. Skoro nie mamy potrzeby się przedostawać właśnie. I to jest u nich największy problem. Oni chcą się przedostać, żeby sprowadzić na nas problem. Kto rozumie ten problem? Dobra, 50 bloków. To jest dobrze. Kurde. Jak ja dawno nie grałem w Blockman Go. Dawno, znaczy nie aż tak dawno, bo przecież jeszcze lata nie minęły. <laughs> Napiszcie, kto gra w Blockman Go z was, a przypnę wam serduszko. I koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No, muszę wiedzieć, czy wam się podobają takie serie, czy nie. Czy nagrywać takich więcej, więc zostawcie tą łapeczkę w górę. A jak, widzowie, jak skończę, no, skończę już w tym robić coś tam w... Przepraszam, że teraz się tak zacinam, ale zapominam w czym. Jak skończę robić coś w Minecraft do Matrixa, to wtedy będzie nagrywanie. No chyba, że jeszcze wcześniejszy odcinek puszczę z Dom Matrixa, jak jeszcze coś tam buduję. To miasto wygląda, jakby było miastem wzdłuż. Kurde, 6, okej. Pasuje mi te bloki pozamieniać. Z tego będzie najlepsze. Kurde, złota mam tak mało? No prawie nic nie mam. O dobra, 6. Kurde, ja tylko zabezpieczam. Ale niech oni mi przynoszą złoto. Zaraz napiszę im, żeby mi przynosili złoto. Ale wiecie co, widzowie, ja zauważyłem? Że nikt nie pisze w czatach w tej grze. I to właśnie jest najsmutniejsze. O, co tu mi wkładasz? Co tu mi wkładasz? O, fajnie. Drewniane mi się przyda. Po co kupiłeś aż dwie skrzynki?
No, spytam się, czy kto mi da to. Kto mi da złoto? Kto mi <laughs> da złoto. Takie, żeby było. Może ktoś mi odpisze. Ktoś wie, że w ogóle coś takiego istnieje. No, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jest! Kolejny dwa. No kurde, czemu? Czemu ja muszę stawać przed nim, żeby dostać te bloki? Kurde, jeszcze nie dostałem. Widzicie, jak się staram. Chcę, żeby to było bezpieczne. No, żeby jak poszedł, to żebym wiedział, że nikt tego tak szybko nie złamie. No kurde, czemu ja ciągle na 5? Dobra, 6. Nie, ja będę sobie tak czekał. Dobra. 7, dawaj 8, dawaj 8. Dawaj 9, dawaj 9. Zaraz przyjdę po dziewiąty. Kurde, ciekaw jestem, czy diamenty już są. Nie. Kurde, diamenty też by się przydały. A, to przecież u tego gościa trzeba zamówić. Nie, to trzeba mieć 5 diaksów. Skąd ja mam wytrzasne diaksy? Nie wiem, po co ludzie w ogóle wchodzą na te smoki, skoro i tak tam zostaną potem. Dobra, idę do kupca. Niech mi da 4. Dobra. Raz. Dwa. Kurde. Trzy i cztery. Kurde, myślałem, że tu jacyś obcy tu przyszli nagle. Ja nawet moi... O nie! Ej, mi się jedzenie kończy. Muszę zacząć trochę jeść. I raz.
Mam nadzieję. Kurde, jeszcze brakuje. O, trochę mało mam tego srebra. Srebro też już muszę zacząć zbierać na jedzenie. Widzicie, ile mi zostało? Prawie nic. 4 pewnie najwięcej. No. Mam 8. I mam 10. I biorę i kupuję. O nie. Czemu ja nie mogę tu skoczyć? O, i tak zleciałem. Kurde, a ja chcę przynajmniej mieć takie 21, mało 24, 15, 16. Dobra, póki co z 16 będę coś kombinował. Coś kombinował. Dobra. Kurde, dobrze, że tu bloku nie położyłem, bo już bym się machnął. To tak jest zabezpieczone i nie wiem, czy to jest słabo zabezpieczone, czy w miarę dobrze. Napiszcie, widzowie, bo mnie ciekawi. Co wy myślicie na ten temat? O, dałem już tam, gdzie nie trzeba. S. Kurde, muszę sobie kupić diaksowy kilof. Au. 7. Dawaj, dawaj, dawaj. 8. Będę chyba musiał iść po diaksy, żeby zrobić sobie diaksowy. No, diaksowy kilof. Ja idę po tego czerwonego, albo nie, ja go oszczędzę. Niech mi stąd akeszuje. Ja mam żarcie. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków z Egg Wars, musicie się postarać, zostawić łapeczkę w górę, a to nagram nawet Bed Wars z kolegą. Tak, dobrze słyszycie, z kolegą. Ej, wy to widzicie, tylko nasze i czerwone zostały jajka. A żółci gdzieś tam nasi się...
Nie, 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 nie. Nie. Zostałem zabity, widzowie. Jak śmieli. Nie wiem, czy ten odcinek będę montował, czy nie. Dobra. Wybacz, czerwony, bye bye. No i niech pokażę. Kurde, potrzebuję 5 diaksów. Tylko 5. A nikt nade mną zlitować się nie może. Dobra, mam 5, mam 5, mam 5, mam 5, mam 5. Kurde, zielony u nich jest. Kurde, cwaniaczek. Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Stójcie, stójcie, stójcie. Dobra, tak pogrubcie, bo ja jestem taki śliska noga i... Kurde, i mogę sobie nawet nie trafić. O, wow, ktoś mnie bił. Dobra. Dobra, kilof diaksowy w ręku mam. Tam, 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 tam. Oh yeah, kilof diaksowy mam. Ram, tam, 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 tam. Kilof diaksowy mam. Ham, nam. Nie, co? Niebiescy są z nami? Po jakiego grzyba? Jakiś niebieski zabezpieczył nam. Jeszcze zepsuł mi plan. Nie. No dobra, kolor niebieski do przetrwania. Ale no dobra, może jeszcze się uda. Raz. Dwa. Dobra. Tu chyba jest jeszcze tu. Kurde, jak widzicie, widzowie, znaczy nie wiem, czy wy też tak widzicie, ale ja widzę, że mnie strasznie zacina. A, już teraz mogę wam coś powiedzieć, bo właściwie postanowiłem, że będę miał kolejny kanał, ale na kolejnym kanale będę nagrywał albo Brawl Stars, albo moją grę. I moją grę będę nagrywał chyba z kimś będę nagrywał. No i po jakiego grzyba niebieski przyszedł i zepsuł mi robotę.
Muszę jego nawet arcydzieło niszczyć. No trochę nieprzyjemnie, ale trudno. Nie, to muszę tu zniszczyć, bo to mnie... To nie może tu być w ogóle. Ja muszę mieć tu odsłonięte. Muszę wiedzieć, ile mi brakuje. Raz. Kurde, nawet nie dowiem się, ile mi brakuje. Bo już zgubiłem się w liczeniu. Ała. 5. Dawać 6, dawać 6. Mam 6. Jej. Kilo diaksowy mam. Kurde. Raz. Dwa. Raz, dwa. Ja mogę tylko bronić się diaksowym kilofem. Bo ja nie mam kim się bronić. Kurczę, tylko co to za napisy były? On już ma diaksowy. Kurde, ja mam kilof diaksowy. Kurde, jak będę szedł z kilofem, każdy będzie dawał nogę. Wiecie, tylko tak się mówi, żeby dawał nogę. Że będzie przestraszony, wiecie o co, come on. No wiem, że wy wiecie, bo wy to normalni ludzie, nie do niektórych. Moi widzowie są normalni, więc wiem, na co ich stać. Wiem, co oni potrafią. Bo oni dużo rzeczy potrafią. Kurde, jeszcze 44 minut? To ja ile to nagrywam? Tylko ten niebieski mi zepsuł pracę. Ale niebiescy niestety już nie żyją. Nie no, nie warto robić takiego nastroju. Kurczę. To mi się bardzo podoba. Nie, ja muszę to niebieskie zniszczyć, bo niebieskie to brzydko wygląda. Jak co, to będę dawał moje bloki. Pam, pam, ram, pam, pam. Kurde, to zielony! Straciłem diaksowy miecz, kilof.
To jest zielony. Nagle nick mi się pokazał zielony. Kurde, nie wiem, gdzie jest zielony. Nie, jeżeli ty mi go pokonałeś. Gdzie moje rzeczy? No to niebieskie to trochę fatalnie wygląda. A jeszcze nie spodziewałem się, że... Kurde. Nie. On mógł zwiać. Ej. Co to za skrzynia? Ej, widzowie, co to za skrzynia? Bo ja nawet nie wiedziałem, że na drzewie rosną skrzynie. Kurde. Co tu mam? Co tu? O! Widzowie, wy to widzicie? Karma wraca. Nie, kilof i siekierę też sobie biorę. Jak? Nie, dobra, już jestem niepokonany. Zielony będzie chciał mnie bić, niech staje do walki. Jestem gotowy. Ja teraz mogę iść na każdego. A tak! Kto? Ej, zielony tylko został. Tylko gdzie? Dobra. Bo on jest bystry. I się ukrył. A ja tylko podejrzewam. Kurde, nic nie kupiłem do żarcia. Ja jestem żółtym, więc ja powinienem mieć najwięcej złota. Czerwoni nie wiem, co powinni mieć najwięcej, ale czegoś powinni mieć najwięcej. Kurde, ja idę po tego zielonego, bo ten zielony jest dobry. Kurde, ale wysoko. Ja mam ciarki.
No przynajmniej stracę wszystkie itemy. Czy to jest? Tak. Już wiem, gdzie jest zielony. Napiszę, że już wiem, gdzie jest zielony. I wszyscy źle mi myślą. Widzowie, czy wy widzieliście? On jest na drzewie. Nikt nie pomyślał, żeby zerknąć na drzewo. Ty zielony. Kurde, skubaniec jeden. Ale widzowie, napiszcie, wygrasz to, to wam przypnę z przyjemnością serduszko. Widzicie? No. Muszę zielonego pokonać, bo mnie teraz zdenerwował. Kurczę, ja mogłem stać. Widzicie? On tam jest, on tam jest. On tam jest. Widzowie, ja mu nie dam rady. Ja nie mam w ogóle żarcia. Oto w tej chwili dla mnie jest bardzo ważne. Dobra. Ja pewnie zginę, więc próbuję walczyć do końca. Kurczę, jak ja teraz wezmę tego zielonego w swoje ręce. To nie ręczę.
Kurde, chyba poddać chce się. Nie! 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 Wygraliśmy! Ale niestety nasz kolega. Znaczy, niby nie kolega, bo mnie już zabił. Zginął. Czwarte miejsce mam. Ja się z wami pewnie żegnam. Życzę wam miłej nocki. Na razie, pa.